Witam Cię, człowieku rozumny. Nazywam się Dawid Mysior, to jest ostatni przed świętami program Sprawki okiem katolika. W najbliższy wtorek będzie jeszcze materiał o świętym. Później chwilę ode mnie odpoczniecie, ponieważ w piątek przed świętami nie będę nagrywał odcinka. Na starcie chciałbym bardzo, bardzo podziękować wszystkim patronom mojej pracy. Ten kanał istnieje dzięki wsparciu finansowemu widzów, ponieważ tutaj nie ma reklam. W najbliższym czasie mam szczerą nadzieję podać kolejne terminy mszy świętych w intencji o Boże błogosławieństwo dla wszystkich patronów tej mojej pracy. Jeszcze raz wszystkim bardzo, bardzo dziękuję. Teraz przechodzimy do rzeczy. Tytuł odcinka: Czy jest się z czego cieszyć? Może najpierw chwilę o tym, z czego nie za bardzo można się cieszyć. Na świecie dzieją się bowiem naprawdę w przyspieszonym tempie bardzo, bardzo, chciałem powiedzieć dziwne, ale po prostu złe rzeczy. Na przykład w Kanadzie teraz podchodzi się do bezdomnych i proponuje się im ukrócenie tego nędznego żywota poprzez eutanazję. Jest też na przykład historia takiej pani, również w Kanadzie, paraolimpijki, weterana wojennego, która zgłosiła się do czegoś, co się nazywa Veterans Affairs Canada, czyli sprawy weteranów w Kanadzie, i poprosiła o to, żeby to stowarzyszenie pomogło jej poprzez sfinansowanie windy przy schodach, żeby mogła na swoim wózku inwalidzkim łatwo podjeżdżać sobie pod dom. I w odpowiedzi ta pani, która nazywa się Christine Gauthier, dostała propozycję, żeby inaczej rozwiązać jej problem z tym, że jest na wózku inwalidzkim i ma trudność z dostaniem się do własnego domu. Pracownik tego ciała, który nazywa się Sprawy Weteranów Kanadyjskich, zaproponował jej telefonicznie, że mogłaby rozważyć jeszcze taką inną, troszkę wygodniejszą i tańszą opcję jak eutanazja, żeby skrócić swoje problemy z wjeżdżaniem na wózku po schodach. Z czego się więc można cieszyć? Czy jest się z czego cieszyć? Za wschodnią granicą mamy wojnę. Dodatkowo u nas w kraju, jak zresztą w wielu miejscach na świecie, odczuwamy teraz skutki tarcz kryzysowych, które w czasie tak zwanej pandemii, kiedy pozamykano wszystko, co się dało, pompowano w biznes, taka tarcza antykryzysowa, jak się okazuje, z pieniędzy dodrukowywanych, więc teraz mamy inflację. Moja żona twierdzi, że kilogram karpia kosztuje teraz 3 razy więcej niż rok temu. Tym bardziej, że niecieszeniu sprzyja to, kiedy wariaci tego świata nas czymś zaskoczą. Ja na przykład myślałem, że tak z grubsza już jasne są plany globalistów. Widać, co ci wariaci robią. Natomiast dopiero co trafiłem na materiał, który mnie <laughs> kompletnie zszokował, zbił z pantałyku. Zanim jednak powiem, co oni znowu wymyślili, to chciałbym przeczytać wam pierwszą partię życzeń, które niektórzy z was zdecydowali się sformułować w stronę pozostałych widzów. Niektóre z tych życzeń zawierają bardzo miłe laurki dla mnie. Prośba była o to, żeby to były życzenia, no ale jak już ktoś napisał też coś o mnie, to będę to czytał. Pani Agnieszka Sowka pisze: dla wszystkich oglądających, słuchających oraz wspierających Pana kanał oraz dla Pana, Panie Dawidzie, i całej rodziny. Wiele łask Bożych.
Pani Monika Motyl pisze: Bóg zapłać za Pana pracę i wszystkiego błogosławionego, aby Pan Jezus Chrystus był zawsze w naszych sercach i Maryja zawsze dziewica. Amen. Anna Kamińska, a ja proszę dla wszystkich o łaskę wiary i żebyśmy wytrwali do końca. Amen. Monika Wieczorek. Niech dobry Bóg narodzi się w naszych sercach, oczyści je z wszelkiego zła, słabości, byśmy stali się godnymi obietnic Chrystusowych. Życzę Panu Dawidowi i nam wszystkim wszystkiego błogosławionego i radości z przyjścia naszego Pana, Jezusa Chrystusa. Szczęść Boże. Teresa B. pisze: wiary, nadziei i miłości. Błogosławieństwa Bożego. Teresa pisze: przyjmijmy dziecię Jezus do naszych serc i pielęgnujmy je z miłością. Błogosławionych świąt Bożego Narodzenia. Joanna Jurczak. Niech Pana Bóg błogosławi i jego rodzinę. Życzę wytrwałości w tej pracy i opieki niepokalanego serca Maryi. Rybka napisała: razem raźniej na ziemskiej drodze. Dziękuję za Twoją pracę i obecność w mojej przestrzeni w tym roku. Radujmy się w święta narodzenia naszego ukochanego Jezusa. Te wszystkie życzenia są oczywiście troszkę przedwczesne, jeszcze jest adwent, natomiast inaczej się nie dało, skoro jest to ostatni odcinek Sprawek przed świętami. Joatre T. pisze: niech nas wszystkich Bóg błogosławi, strzeże i umacnia w tym trudnym czasie. Wioletka pisze: życzę błogosławieństwa Bożego, opieki Matki Bożej, świętego Józefa i Michała Archanioła dla nas wszystkich. Iwona Agnieszka pisze: wspaniałych rodzinnych świąt Bożego Narodzenia, niosących pokój, nadzieję i miłość. Bożego błogosławieństwa dla nas, Polaków i całego świata. I jeszcze jedno może w tej partii przeczytam. Marzena Maślanka pisze: o wiarę, nadzieję, miłość i pokój w sercach, naszych rodzinach. Błogosławionych świąt Bożego Narodzenia. Zobaczcie, jak to są dwa różne światy. Te życzenia od osób wierzących w zestawieniu z tym, co teraz właśnie powiem jako rzecz, którą mnie wariaci tego świata zaskoczyli. Otóż wariaci tego świata tworzą sztuczną macicę. Macicę, która będzie zupełnie poza ciałem matki i co więcej, taka macica przewiduje sporo bonusów w porównaniu do normalnej macicy. Będzie tam podobno można majstrować przy tym dziecku trochę, próbując wpływać na różne parametry jakby tego dziecka. Nie wnikając w szczegóły, wygląda na to, że to nie jest science fiction i że naprawdę takie coś powstaje. Parametry życiowe takiego bobasa podobno będzie można obserwować cały czas na swoim smartfonie, więc on jest tam sobie w tej sztucznej macicy. W domu jedna osoba albo partnerzy, którzy oczekują na to dziecko ze sztucznej macicy, mogą na przykład ze swojego smartfona puścić mu tam muzyczkę, na przykład Mozarta, żeby dziecko się urodziło inteligentne. Nie wchodząc głębiej w szczegóły, na świecie dzieją się teraz naprawdę dziwne rzeczy. A ja tutaj robię odcinek pod tytułem Czy jest się z czego cieszyć. I kiedy zadałem sobie to pytanie, Z czego można się cieszyć tak naprawdę, kiedy cały czas przychodzą takie informacje, że zło na tym świecie te swoje macki coraz bardziej jakby wszędzie te macki już zaczynają dochodzić. Więc kiedy zadałem sobie to pytanie, od razu przyszedł mi na myśl jeden rozdział z listów Starego Diabła do Młodego. Chciałem szukać tej książki gdzieś po domu i przeczytać wam fragment, aczkolwiek powiem to z pamięci. Tam w jednym z listów ten młody, niedoświadczony diabeł pisze do tego starego, doświadczonego diabła, że wybuchła wojna, więc super, będą niepokoje, będzie lęk, on się cieszy. I stary diabeł odpisuje mu, że ty jesteś młokosem, to widać twój brak doświadczenia. Wojna, trudne czasy są dużo bardziej sprzyjające dla duszy człowieka niż czasy dobrobytu. I tutaj pojawia się pytanie o naszą wiarę. Mogę powiedzieć za siebie. Łatwiej jest mi wierzyć w istnienie Boga. Łatwiej jest mi wierzyć w te prawdy wiary, których się uczyłem od Kościoła. Trochę trudniej, tak uczuciowo, jakby wyobraźnią swoją, jest mi uwierzyć w życie wieczne. Rozumem oczywiście przylegam do tej prawdy i nie mam żadnych jakby wątpliwości. To nie jest tak, że podważam to. Natomiast żeby to uwierzyć, żeby o tym myśleć, że tak naprawdę rzeczywiście moja dusza jest nieśmiertelna, a tutaj na ziemi jestem tylko przechodniem, naprawdę na krótką chwilę i że cała moja egzystencja tak naprawdę powinna się koncentrować na tym, żeby zdobyć niebo. No więc tak niestety nie jest w moim przypadku. Większość czasu absorbują mnie jakieś sprawy ziemskie, które w tym momencie wydają się bardzo, bardzo ważne, a z perspektywy wieczności są kompletnie nieważne. I teraz pytanie też do każdego z was. Czy naprawdę wierzysz, że twoja dusza jest nieśmiertelna i czy naprawdę wierzysz, że jedyne, co się tak naprawdę liczy, to jest to, żeby ta dusza została zbawiona? No więc w ten sposób patrząc na życie, to nie ma niczego bardziej niebezpiecznego dla duszy człowieka niż czasy pełnego dobrobytu, prosperity, dobrobyt, święty spokój. W takich czasach jakby człowiek ma tendencję do tego, żeby jego uwaga poświęcona sprawom nadprzyrodzonym malała. Jeżeli jest święty spokój, niestety istnieje ryzyko, że dusza zgnuśnieje jakby, że wiara stanie się płytka, może sprowadzona do pewnych czynności religijnych, których się nauczyliśmy. Natomiast jak właśnie pisał ten stary diabeł do młodego diabła, dużo łatwiejszy dostęp do duszy człowieka ma diabeł w czasach świętego spokoju, bo jego celem jest również zgodnie z tą książką Listy Starego Diabła do Młodego jest to, żeby człowiek po prostu zapomniał o jego istnieniu, uwierzył, że nie ma żadnej walki o jego duszę. Jest spokój, jest dobrze, żyjemy, jest grill, jest Liga Mistrzów, wszystko idzie dobrze. Jestem ciekaw, czy chociaż trochę mi się udało przekazać to, co próbuję przekazać. W tych czasach, czy jest się z czego cieszyć?
Wydaje mi się, że pomimo tego, że po ludzku może być ciężko obserwować to, co się dzieje, kibicujemy przecież tak naprawdę dobru, a jakby trochę uwidacznia się w tym momencie przynajmniej na ziemi przewaga zła, no i tak można doła złapać. Ale czy przypadkiem nie jest tak, że to, że jest teraz tak, jak jest, powoduje, że jest więcej przestrzeni? Mówi się przecież takie proste mądrości w stylu jak trwoga to do Boga, no to jest bardzo głębokie i bardzo prawdziwe. Jak trwoga to do Boga. Jak brak trwogi, to niestety wiele dusz ma skłonność do tego, żeby sobie tam iść, powiedzmy, na boki i odkładać myślenie o zbawieniu własnej duszy. Jestem bardzo ciekaw i jeżeli macie ochotę, napiszcie w komentarzu, co myślicie o tym, co do tej pory powiedziałem. Czy to jest naciągane, czy to jest takie, powiedzmy, gadanie, żeby gadać, czy rzeczywiście, mimo że tutaj na ziemi teraz coś nas dotyka, coś nas niepokoi, coś nas straszy, to w pewien taki przeciwintuicyjny sposób, powiedzmy, to dla nas jest dobrze. I że właśnie teraz jest bezpieczniejszy czas dla tego, co się w życiu liczy, czyli zbawienie naszej duszy, niż gdyby nagle nastąpił święty spokój, który dla naszego zbawienia jest czasem paradoksalnie bardziej niebezpiecznym. Jestem bardzo, bardzo ciekaw waszej opinii i liczę na komentarze, co sądzicie o tym, co powiedziałem. Teraz zapraszam was na kolejną partię życzeń od widzów do widzów. Marzena. Wiary, nadziei i miłości dla wszystkich oglądających i dla ciebie, Dawidzie. Z Panem Bogiem. Skitki unutki. Bóg zapłać, Panie Dawidzie, wiele łask Bożych. Achtel. Życzę wszystkim oglądającym tej głębi pokoju w sercach, w którą tylko Duch Święty może nas wprowadzić. Błogosławieństwa Bożego. Stanisława Włodczyk. Miłości i pokoju. Niech radość w nas mieszka i rozrasta się. A narodzony nasz Pan Jezus daje naszym sercom światło na te trudne czasy. Dziękuję, Dawidzie, za Twoją pracę, poświęcenie i rzetelność. Bóg z Tobą. Jest mi oczywiście odrobinkę niezręcznie czytać na głos te słowa skierowane bezpośrednio do mnie, ale też z drugiej strony bardzo przyjemnie. Dziękuję za takie słowa. Pani Angelika Maciejewska pisze: Niech nas wszystkich Bóg prowadzi i dopomoże w wypełnianiu Jego woli. Maryjo, czuwaj nad nami i naszymi rodzinami. Joanna Teresa. Wytrwałości w wierze, nadziei i miłości. Na przekór wszystkiemu, co wierze, nadziei i miłości chce zaprzeczyć. Niech Pan Bóg wam i Panu Dawidowi obficie błogosławi, a Niepokalana ma w swojej opiece. Aleksandra Swałtek-Gola. Niech Bóg obdarzy wszystkich ufających Mu radością, pokojem i swoim błogosławieństwem. Amen. Ilona Świder. Życzę wspaniałych, życzliwych i pełnych radości i uśmiechu świąt Bożego Narodzenia. Niech kochana nasza mamusia wprowadzi do każdego ludzkiego serca swojego Syna. Niech narodzi się w nas powtórnie i udzieli nam wszystkich potrzebnych łask. Życzę wszystkim osobom, które oglądają sprawki oraz samemu twórcy kanału panu Dawidowi i jego rodzinie. Przyjdź, Panie Jezu.
Agnieszka. Moc serdeczności dla Ciebie, Dawidzie, i wszystkich widzów. Niech święta rodzina błogosławi. A propos świętej rodziny, będę miał jeszcze za chwilkę dla Was świetny kawałek. Agnieszka Czembor. Błogosławieństwa Bożego i potrzebnych łask z okazji narodzin naszego Pana Jezusa Chrystusa. Byśmy Go ukochali całym sercem i byli Mu wierni. Niech Dzieciątko Jezus narodzi się w sercu każdego i byśmy byli jak dzieci przed Bogiem, pokorni, szczerzy i prawdziwi. Prości, by Jezus zamieszkał na stałe w naszych sercach i byśmy Jego urodziny świętowali. Pozdrawiam. Jadwiga Leśniak. Błogosławionych świąt Bożego Narodzenia dla wszystkich oglądających, słuchających, a także dla Pana i Pana rodziny. Niech Dzieciątko Jezus błogosławi każdego dnia z Bogiem i Maryją. Amen. W tej partii życzeń na razie tyle, za chwilkę przeczytam kolejną. Natomiast teraz, tak jak mówiłem, coś na temat rodziny świętej. Jestem ciekaw, czy wśród moich widzów są jacyś fani NBA. Ja koszykówką amerykańską szczególnie, bo to jest najlepsza liga świata, interesowałem się od dzieciństwa. Kiedyś NBA było według mnie dużo lepsze niż jest teraz, ale jakoś tak z przyzwyczajenia i też razem, powiedzmy, z moimi synami śledzimy to. Jeśli ktoś napisze, że NBA jest na usługach Chin, no to będzie miał w dużym stopniu rację, natomiast no ja staram się skupiać tylko na koszykówce i chciałbym wam pokazać, to już poszło po całym internecie, więc możliwe, że widzieliście ten materiał. Chodzi o to. Ulubiona drużyna mojego przyjaciela, Sebastiana, oraz zaprzyjaźnionego księdza, księdza Krzysztofa, Boston Celtics. Rozpoczęła ten sezon bardzo, bardzo dobrze, bilansem 18 zwycięstw, 4 porażki i trener tej drużyny dwukrotnie w październiku i w listopadzie został nazwany trenerem miesiąca. Po każdym meczu jest konferencja prasowa, dziennikarze zadają pytania i podczas jednej z niedawnych konferencji prasowych trenerowi Bostonu Celtics, panu Joe Mazzulla, zadano takie pytanie.
Did you get a chance to meet with the royal family?
Czy miałeś okazję spotkać się z rodziną królewską?
And if not, how was it like having them there in the building?
A jeżeli nie, to jak to było mieć ich w budynku podczas waszego meczu? Tutaj pauza. Chodzi o to, że na tym meczu byli obecni książę William i księżna Kate. Odpowiedź trenera Bostonu Celtics.
Jesus, Mary, and Joseph?
Chodzi o Jezusa, Maryję i Józefa?
The Prince and Princess of Wales.
Nie, chodzi o księcia i księżną Walii.
Oh, no, I did not.
A to nie, nie poznałem ich.
I'm only familiar with one royal family. I don't know too much about that one.
Znam tylko jedną rodzinę królewską. O tej, o którą ty pytasz, nie wiem za wiele.
Thank you.
Dziękuję. Okazuje się, że pan Joe Mazzulla jest katolikiem. I bardzo, bardzo mi się spodobała cała ta scena, ponieważ to było sytuacyjne. Po prostu w ułamku sekundy on daje bardzo króciutkie świadectwo, które siłą rzeczy idzie przez cały internet, wiralnie, jak to się mówi, ponieważ filmik ten obejrzało miliony ludzi. Jeżeli chodzi o wierzących sportowców, to jeszcze jedna taka dosyć przyjemna ostatnio mnie spotkała niespodzianka, mianowicie Ostatnio był mecz Francja-Maroko na mundialu i przynajmniej powiedziałem tak swojej żonie, że no jestem ciekaw, kto w tym starciu dwóch muzułmańskich krajów wygra. I wygrała Francja. Najstarsza córa Kościoła, natomiast no dzisiaj kraj muzułmański, tak można o nim powiedzieć, ale zaraz po tym natrafiłem na takie zdjęcie. Najskuteczniejszy strzelec w historii reprezentacji Francji daje się sfotografować z taką książką. Moment z Jezusem. W tym przypadku nie dotarłem niestety do tego, jakie to jest wyznanie. Jest bałagan, w internecie, jeżeli chodzi o tę informację. Chyba jest protestantem, niestety. Natomiast i tak to, że najlepszy strzelec w historii Francji, teraz akurat, kiedy we Francji raczej jest troszkę muzułmańsko i kiedy jest jednym z nielicznych też białych w drużynie francuskiej, często mówi o swoim chrześcijaństwie. Uważam, że to jest jakoś krzepiące w jakimś sensie. A propos jeszcze mundialu, to w sobotę jest mecz Maroko-Chorwacja. I tutaj dla mnie przynajmniej ciężko będzie oglądać ten mecz, w ogóle nie odnosząc się do wyznania. Cała drużyna Chorwacji podobno zawierzyła się Maryi przed tymi mistrzostwami, natomiast po drugiej stronie będzie Maroko. W tym przypadku całym sercem jakoś tak będę po stronie Chorwacji. Przeczytajmy może jeszcze kolejną partię życzeń. Agatka i Piotr. Życzę wszystkim, aby Chrystus narodził się prawdziwie w sercu każdego i został królem i naszym Panem. Maria Marta. Błogosławionych świąt Bożego Narodzenia i obfitości łask Bożych w nowym roku pańskim 2023. Udersin. Bóg zapłać Tobie i wszystkim oglądającym. To do Was, kochani. Anna Kubiesa. Dla wszystkich i dla Ciebie, Dawidzie, i Twojej rodziny błogosławieństwa Bożego. Elżbieta C. Maryjo, oddaję Ci cały świat, wszystkie nasze sprawy. Monika W. Przede wszystkim to ogromne Bóg zapłać za całą tegoroczną Pana pracę na tym kanale. To tutaj powiem, że ja również bardzo Wam dziękuję. Bez widzów tej pracy po prostu by nie było. A z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzę wszystkim wielu najpotrzebniejszych łask od Dzieciątka Jezus i aby dzięki Niemu nie gasła w nas wiara, nadzieja i miłość. Zuzanna Mikus. Dla wszystkich oglądających spokoju ducha, rodzinnych świąt Bożego Narodzenia, odwagi oraz wiary, nawet a właściwie szczególnie w chwilach próby, aby Bóg prowadził Państwa i Państwa rodziny. H. Nia. Z okazji Bożego Narodzenia dla wszystkich odbiorców kanału Sprawki, jak i dla Pana Dawida oraz jego rodziny, życzenia pokoju Chrystusowego oraz błogosławieństwa Bożego na każdy dzień 2023 roku. Ewa T. Dobrze, że Pan jest z nami, Panie Dawidzie, dobrze, że Wy jesteście ze mną. Bardzo Wam dziękuję. I dzieli się swoją pracą. Dobrze, że są widzowie Pana kanału, no właśnie, tak jak i Pan zatroskani o losy Kościoła. Dziękuję. Niech Dzieciątko Jezus rodzi się w naszych sercach.
Tych życzeń ciągle przybywa, więc nie wiem, czy będę w stanie je wszystkie dzisiaj przeczytać. Natomiast jeżeli macie chęć, napiszcie w komentarzu, jak to odbieracie, czy coś wam to dało, czy jakieś takie poczucie, że nie jesteście sami. Bo tak jak już mówiłem wielokrotnie w różnych programach, zło jest medialne. Jeżeli oglądamy jakieś media, to najczęściej jesteśmy bombardowani tym, co jest nie tak. Natomiast jakby dobro w ludziach, prawdziwe dobro jest takie trochę ukryte. Gdzieś w zaciszu naszego domu dzieją się jakieś nawrócenia, w konfesjonałach dzieją się dobre spowiedzi święte, natomiast w wiadomościach wieczornych czy też faktach raczej się o tym nie usłyszy, że dzisiaj powiedzmy tam, nie wiem, jakiś ojciec pochwalił swojego syna i synowi urosło serce, albo ktoś się wyspowiadał po 20 latach i tak dalej, i tak dalej. Te rzeczy się cały czas dzieją. To są tak naprawdę najważniejsze wiadomości i najważniejsze fakty, jakie mają miejsce. Te wiadomości i te fakty, którymi tam ktoś nas karmi, w większości dla tego, co jest naprawdę w życiu ważne, nie mają zbyt dużego znaczenia. Może właśnie teraz, skoro mówimy o rzeczach ważnych, chciałem Wam polecić kolejną książkę. Tą książką jest Chrystus życiem duszy. Książka wygląda w ten sposób. Jest to książka, która pozwala zrozumieć plany Boże wobec człowieka, czyli wobec ciebie. Jakie są plany Boże wobec ciebie? Oraz w sposób przystępny mierzy się, próbuje wytłumaczyć coś, co może się wydawać niewytłumaczalne, czyli Trójcę Świętą. Książkę napisał ojciec Kolumban Marmion. Po ostatnim poleceniu przeze mnie książki pojawiło się pytanie, czy ta książka jest zatwierdzona przez Kościół. Oczywiście polecam tylko książki zatwierdzone przez Kościół. Dla polskiego wydania jest napisane wydanie z 1923 roku było opatrzone adnotacjami. Nihil obstat. Pozwalamy drukować z książęco-biskupiej kurii, Kraków 20 lipca 1923 roku. No więc książka nie jest, powiedzmy, premiera z tego roku, że teraz powstała. Natomiast jest to książka, którą czyta się bardzo dobrze. Przyznam szczerze, nie zdążyłem jeszcze przeczytać całej. Mówię o niej dzisiaj, dlatego że kilka osób pytało mnie o to, żebym polecił jakąś książkę. Jeżeli poszukujecie lektury duchowej dla siebie, takiej naprawdę z pożytkiem dla duszy, ewentualnie chcielibyście komuś zrobić prezent na święta, książka nie jest najtańsza, natomiast dla moich widzów jest rabat 6%. Pod tym filmem znajdzie się link. Jeżeli wpiszemy kod rabatowy sprawki, to będzie tam 6% rabat. Może nie jest to wielki upust, ale zawsze coś. Polecam tę książkę z całego serca. Chrystus życiem duszy. Jestem zdeterminowany, żeby ją dokończyć. Czyta się naprawdę dobrze i są to treści naprawdę bardzo karmiące. I są to treści naprawdę bardzo karmiące.
Tyle może tytułem polecania tej książki. Rzućmy okiem na kolejną partię życzeń. Elżbieta Zalewska pisze: to mogą być ostatnie spokojne święta, więc życzę wszystkim ludziom dobrej woli, aby zdążyli się odpowiednio przygotować do zbliżającej się wojny. Duchowo, psychicznie i materialnie. Z Panem Bogiem. Dziękuję Pani Elżbieto. Oczywiście katolik musi być roztropny i przewidujący, natomiast niepokój wobec tego, co ma dopiero nastąpić, jakaś takie tutaj jest spekulacja, co będzie, niepokój wobec zdarzeń przyszłych, które jeszcze nie nastąpiły, to bym akurat odradzał. Pani Dorota pisze: błogosławionych świąt i całego życia. Studio Akustyka. Życzę wam wszystkim, abyście nigdy nie zwątpili, bo kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Pani Nina, abyśmy byli Bożą iskrą. Kazimierz Piekarz, Matuchno Niepokalana, ukryj nas w swoim sercu. Noemi N. pisze: abyśmy wytrwali przy betlejemskim żłóbku i otworzyli serca na łaski nowonarodzonego Zbawiciela. Anna Pija pisze: pocieszcie się, pocieszcie się, mój ludu, wkrótce przyjdzie nasz Zbawiciel. Uratuję cię, nie bój się, bo ja jestem Pan, twój Bóg, święty Izraela, twój Odkupiciel. Błogosławionych świąt Bożego Narodzenia. Simon Szef. Dużo wiary, nadziei, miłości i pokory. Tych łask życzę wszystkim najbardziej. Renata Knychas. Przyjdź, Dziecię Jezus, i zaprowadź w Polsce Boży ład. Z radością czekamy na Ciebie. Chris S. Wszystkim oglądającym, w tym sobie i prowadzącemu, życzę, aby Bóg otwierał nam oczy na prawdę, dał łaski i siły, by w niej stać, dał zrozumieć swój wielki plan odkupienia, byśmy mogli odpocząć w Jego obietnicach, albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. Anna Kamińska. A ja proszę dla wszystkich o łaskę wiary i żebyśmy wytrwali do końca. Amen. Błogosławiąca komunikacja. Pokoju, miłości, przyjaźni i wszelkich potrzebnych łask Bożych od narodzonego Dzieciątka Jezus. Kas pisze: ja chciałbym życzyć wam wszystkim, byśmy my i Polska stali się godnymi obietnicy, którą dał nam Chrystus. Inaczej już jest po nas, bo stoimy nad przepaścią. Jeśli stoimy nad przepaścią, to rzeczywiście stawajmy się godnymi obietnicy, którą dał nam Chrystus. Mikołaj Gajda. Niech Dzieciątko Jezus w tym trudnym czasie pobłogosławi dom nasz i majętność całą i wszystkie wioski z miastami, obfitego błogosławieństwa i trwania blisko Kościoła oraz Boga, dla Pana i wszystkich oglądających. I to wszystkie życzenia, które pojawiły się pod tą moją prośbą o życzenia od widzów dla widzów na ten moment. Ze swojej strony chciałbym Wam życzyć, kochani, żebyście ten pozostały czas Adwentu przeżyli jak najbardziej świadomie, w sposób pogłębiony, przygotowali się na święta Bożego Narodzenia i życzę Wam z całego serca, żebyście chodzili w łasce uświęcającej, żebyście żyli w łasce uświęcającej. Życzę Wam też, żebyśmy te czasy, jeżeli rzeczywiście, trzeba je nazwać trudnymi czasami, wykorzystali jak najlepiej, z jak największym pożytkiem dla naszej duszy, żebyśmy możliwie często odwracali wzrok od tego, co jest doczesne i zwracali wzrok ku temu, co jest wieczne. Jeżeli te czasy można nazwać kryzysowymi, to wykorzystajmy ten kryzys z jak największym pożytkiem dla naszej duszy.
Kochani, to byłoby wszystko. We wtorek odcinek o świętym, a następny odcinek sprawek po świętach. Mam nadzieję, że tym odcinkiem za bardzo Was nie wymęczyłem. Tym, którzy dotrwali do końca, z całego serca dziękuję. Życzę Wam błogosławionego weekendu. To by było wszystko w tym odcinku. Kochani, przeżyjcie końcówkę Adwentu w sposób jak najbardziej świadomy i uważny. Tego Wam z całego serca życzę. Człowieku rozumny. Trzymaj się, nie łam się i bardzo Ci dziękuję za Twój czas. Z Panem Bogiem.